Jo, cześć, witajcie, z tej strony Sprint Bonnie. No i dzisiaj zagramy sobie w... Czekajcie, zaraz wam powiem. Chwilka. World War. World War. Coś tam jeszcze. No zresztą co to? Aha. To jest gra ogólnie o wojnie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Komentarz pod tytułem Wygramy tą wojnę. Albo lepiej, Dawid, wygrasz tą wojnę. Okej. To jest na razie takie początkowa misja, bo jeszcze nic nie robiłem. Dopiero co zainstalowałem grę. I chciałem tak, wiecie, od początku, żeby nie było, że ten... O kurde! Czołg! Siedzimy w nim. Yeah! Yeah, ale nagrody. O, 500 expa. Świetnie. Wyposażenie. O, ale shotgun fajne. Do boju. Dochodzimy na jakiś randomowy serwer. O, fajnie, mapa, którą kiedyś grałem. Kiedyś bardzo, bardzo dawno temu grałem w tą grę, ale naprawdę dawno temu. Już nawet nie pamiętam do końca. Dobra, uwaga. Wyciągamy strzelbę.
Wiecie co? To jest wojna światowa teraz. A my musimy się schować. Mianowicie tutaj. Oj, lady, lady.
Нас заметили! В атаку! Кончился магазин! Перезаряжаюсь! Перезаряжаюсь! Кончился магазин! Перезаряжаюсь! Кончился магазин! Перезаряжаюсь!
Jeszcze są tam w domku się pochowali.
Кончился магазин! Перезаряжаюсь!
Nie, amunicji nie mamy, musimy wziąć karabin. Dobra, prosta gierka. Dobra, dostał.
Нужно перезарядиться!
Dobra, zdjęty. Musimy się uleczyć.
Меня попали! Нужно в укрытие!
Tak, rosyjska gra! Skąd ty się tu wziąłeś? Nie było cię tu! Gleba. Jeszcze tutaj gdzieś są czołgi. O nie, nam się amunicja kończy. Ale nie panikujmy, nie panikujmy, bo to nic dobrego nie przyniesie. Czy tam będzie?
Zmieniamy broń. O nie! O nie! O nie! Koniec się! <gasps> Broń, teraz nie zauważyłem. Szybko! Dobrze. Ach, już pierwszy raz zginąłem. No i na tym polega rozgrywka. Jeśli ma się szczęście, to można znaleźć... Co? Mianowicie czołg. O, wygraliśmy. Może to jestem ja? Wychodzimy do lobby. Nazwę tylko naszą postać, jeśli się będzie dało teraz. Czasami jest tak, że się nie można tak szybko nazwać. Wow. Nagroda. Kasa. Dziękuję. My chcemy być tymi. Tu jesteś. Standardowa nazwa z YouTube'a.
Dobra, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie jeszcze raz zobaczyć tą gierkę, napiszcie w komentarzu: Dawid, chcemy zobaczyć gierkę pod tym komentarzem. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zróbcie szum pod tym odcinkiem. No, subskrypcję, dzwoneczek. Ja wam przypnę serduszko pod każdym komentarzem poza tymi złymi. Ja wam dziękuję serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Oczywiście odcinek mógł być dłuższy, ale no jak na tak pierwszy raz tą gierką, przyznajcie, niezła gierka. No to ciao! I jeszcze jedna mała sprawa, kurde się rozgadałem. Będę nagrywał z kamerą, ale jeszcze do końca nie jestem pewny, czy to warto robić. Napiszcie w komentarzach: Dawid, możesz zacząć nagrywać z kamerką. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym video. Yo!